Lidl jest drogi, a kurwa nie to zdjęcie. Witamy w Tesco dla ciebie, dla internautów. Do zaoferowania mamy zgniłe pomarańcze, te co tutaj daliśmy są świeże, a te co sprzedajemy są inne, za 1 kg 100 zł. Rower od psa Ploto wystarczy pomalować i będzie jak nowy, cena wynosi 5 zł plus koła warte 4 zł z targu ruskiego. Jeśli wkurwia cię sąsiad, zajeb motym, i już ci nie podskoczy, cena tego gówna to 2 franki szwajcarskie. Ło, to jest maszyna, jak nie lubisz swojej teściowej, wetkaj jej do tego długiego głowę, i już będzie się słuchać, cena wynosi 5 rubli teskowych. Chcesz zapierdalać jak kołbica, kup samochód BMW, za jedyne 10 pedałów niemieckich. Zdradziła cię dziewczyna, masz szczęście, kup jej najebane kwiatki w różnych kolorach za jedyną złotówkę 50 groszy. I ostatnia rzecz w sklepie Tesco, bo dostawy nie było i towaru nie mamy, telefon z joystickiem od PlayStation, telefon nie wiem jakiej firmy, chyba Sony Kojony, a joystick to chyba wielofunkcyjny fotel myszki Miki, cena tego czegoś 329 bilionów 148 miliardów 129 milionów 471 289.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic.